No siemanko widzowie, dzisiaj sobie będziemy grali w Hide or Die. Yy, I ta gra polega na tym, że trzeba się ukryć jako dany przedmiot. No i na przykład w danym mm, pomieszczeniu, na przykład teraz może sobie wybiorę biuro, bo biuro brzmi tak ciekawie dosyć, nie wiem. Po prostu mam takie skojarzenia. Nawet dużo jest osób, więc powinno być nawet fajnie. <laughs> Mam nadzieję, że nie będę szukającym. Dobra. Nie jestem szukającym. O, mam fotel. I muszę się jakoś dobrze schować. Dobra, tak mi się wydaje, że jest dobre miejsce na schowanie. Oj. Ale jakieś trolle są. Dobra, może wyjdę zobaczyć, co tam się dzieje. Tu jakiś gościu w ogóle nie szuka jakby. Oj. Oj, oj. Oj. Dobra, tu jest idealna kampa. Tu mnie na pewno nikt nie znajdzie. Tu mnie na pewno nikt nie znajdzie. Serio, ej. Widzowie, widzicie normalnie tą kampę? Ona jest nie do uwierzenia, że ja taką kampę mocną znalazłem. Dobra, mi się wydaje, że to wygrywamy. Mm. E, to jest początek odcinka. Jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie mi, jakiego najbardziej youtubera lubicie. Dobra, ale to serio jest kampa nie do znalezienia. Nie no, to to serio jest nie do znalezienia kampa. O nie. Jakiś gościu, myślałem, że on tu wchodzi. Blisko było. O nie, o nie. O nie. O nie. O nie. Nie.
Nie, nie, nie. Ale Sigma! Ale jestem Sigmą! Nie! Ja jestem... Nie! Wy to na... Co? A ten gościu się tutaj ukrywał. I... Ale my z tym gościem Sigmę totalne, nie? No wy widzowie też jesteście pewnie Sigmami w tą grę. Więc mi się wydaje, że... No, jakbyście chcieli, to kiedyś możemy zagrać w jakąś grę. Ale musicie mi napisać swój nick i muszę was dodać. Albo wy mnie po prostu dodajcie. Mój nick to Robinek jeden dwa trzy dziewięć. Sama tutaj nazwa wskazuje. Robinek jeden dwa trzy dziewięć. Jak chcecie, to możecie mnie dodać i, i nagram jakiś tam odcinek. Może odcinek. A może kto wie. M- może nawet... Znaczy, może zagramy. Mo- a może odcinek właśnie nagramy. Dobra, ja chyba idę inną kampę znaleźć. Bo ta to jest za słaba. Muszę się gdzieś poruszać jak takie małe to. Ale dziwne to. Co to jest w ogóle? Nie wiem, co to jest w ogóle wymiana, ale... To chyba... Co? Aha, pewnie ona wybrała kogoś innego na szukającego. Nie, no to dobrze mi się wydaje. O, siema. Siema. O, dawaj, dawaj się schowa- kampimy tutaj. O. No kurczę, nie, nie chciał się skampić. Dobra, co tam dostanę? dwieście pięćdziesiąt hajsu, zawsze coś, zawsze coś.
Dobra. W sumie jakbym się ukrył jako to. Nie, to jest za bardzo to. O nie, mogą mnie teraz łatwo zauważyć. O kurcze, to jest best mapa. Czemu ja wcześniej tej mapy nie wybierałem? To jest naprawdę najlepsza mapa. Widzowie, zobaczcie to. Wskakujecie tu. Wskakujecie tu. I wskakujecie tu. O ja. Nie, to jest... To jest... To jest easy, easy win. Easy win to jest po prostu. To jest po prostu easy win. <laughs> Kaczka. O kurcze. On chce tu wejść, ale ja mu tak nie pozwolę łatwo. Nie ma tak. Nie ma tak łatwo. <laughs> To jest fajne. No nie. Ale mnie już tu nie ma. On myśli, że mnie już tutaj nie ma. Jest! O kurczę, już on miał pięć? No to był niezłym koksem, powiem. Tak, kupię sobie to i wezmę to zamiast tego. Właśnie nie wiem. Szpital wezmę, no. Albo dobra, wezmę to muzeum. Co mi szkodzi? Co mi szkodzi? Co mi szkodzi? Nie brać tego muzeum. Boję się, że będę poszukiwaczem. Ale jednak nie. Dobra, trzeba coś mniejszego znaleźć. Co? Ha, myślałem.
Ha. Dobra, szpital. Po co posiadłość? To jest słabe. Dla mnie. Dobra. No i pewnie teraz ja będę tym, jak zawsze. O co? Takie małe krzesełko. Oni się na pewno nie skapną, że coś tutaj jest nie tak. Na pewno chyba nie. Siemka, dobra, dobra, do, oddam ci tą kryjówkę. O kurczę! O kurczaki. Szybson trochę. Uj, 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 uj. Tu jest małe. O, a może się nie skapnie. Będę chyba największym przedmiotem. A nie, to jest największe. O nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie! Zostaw mnie! Zamrożenie. Jej dałem. Ale fart, że dałem jej zamrożenie, bo jakbym jej nie dał zamrożenia, to bym mógł umrzeć. Dobra.
No, ciężko by mogło być. Dobra. Chyba gra z krewetkami, czyli to jest Squid Game. Dla takich, którzy mogliby nie wiedzieć. To jest jakby to Squid Game. Mi się wydaje, że to spokojnie będzie taki krótki filmik, taki mm, na pewno nie będzie z dwudziestominutowy. No to będzie gdzieś ostatnia runda. A jakbyście chcieli nagrać ze mną odcinek, no to piszcie w komentarzach. Albo może zróbmy tak, że jeszcze, że jeszcze ja będę jeden raz i wtedy... No nie wiem, czy tu skakać wolno. Ale chyba nie. pięćset dolków, dobra, pięćset dolków to dobre. Dobra ilość.
No to jest dziwny dźwięk. Kłe, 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 kłe. Kłe, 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 kłe. Dobra. Ojej, ojej. Dobra. Nie, nie. On chyba nawet mnie nie zauważył. Okej, dobra. Dobra. I może jeszcze jedną rundkę. No, nie wiem, mo- m- może będzie dwadzieścia minut. Nie wiem, no, może być dwadzieścia minut. No bo ja mu, po prostu mu, muszę być. Muszę być przynajmniej raz. No, muszę być przynajmniej raz, no bo stra- strasznie chcę być. Jakby. Ktoś napisał ej. Może do mnie. Nie wiadomo, nie wiadomo. Może już mnie takie osoby znają. Nie, nie. Czy to ja nagrywam z prawdziwą pandą? Na pewno nie, no co, to, to nie ma szans. Proszę, poszukiwacz. Jest! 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 Jestem poszukiwaczem normalnie. Normalnie. W końcu. W końcu jestem poszukiwaczem. Ej, nie, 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 nie. Dobra. Dobra. On był tutaj. Dobra. Eź. Eź.
Dobra, oni musieli jako... A, wiem już jak, jak tam weszli. Dobra, chodźcie tu. No nie, no, serio. Co jest? <laughs> Nie. O kurczę, najwięcej tych miałem. Eliminacji. Dobra, no i w sumie to by było na tyle, a więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Eluwa!